I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Idziemy. Trochę się ścina.
Mika, wiesz, że chyba jak zasłaniałeś okno, to w nerwach użyłem twego imienia?
Nie wiem.
Jeżeli tak, to sorry.
W ogóle coś dedłem tą beczką?
Nie, raczej nie.
Jak nie? Tu ich było...
No to ich było trzech, a ile mordłeś?
Dwóch.
No to jednego.
Ale... No, dwóch dedłem. Czekaj, coś... Trzeba bronię sobie. Co mamy tu? Co to jest?
Kiepski asortyment. No to co, czym walczysz?
Nie, czekaj. A, to deska z gwoździami, to może być. Chociaż...
Zardzewiała rura może być lepsza.
To jest lepsze.
Też może być.
A to możemy użyć? Nie.
Mamy za mały poziom.
Umiejętności. Rozdałeś? Nic nie rozdałeś, czemu? A nie, jeszcze nie możemy.
Stary, jeżeli nie możemy.
To ładujemy może w walkę następnym razem.
Słuchaj. Walka, czy tam furia, jedno i drugie jest przydatne. Przy okazji powiem, jak Mika kręcił ten odcinek, bo ja byłem chwilowo niedostępny, powiem, że próbował zabić zombie przez ten płot.
Nieprawda?
Nie, wcale.
Nie słuchajcie go, ten człowiek chce was okłamać i tak dalej.
Mika, przyznaj się.
Dobra, to prawda.
Butle, butla, butla jest za tobą.
No, wiem, ale na trzech nie warto zużywać.
Ale mi chodzi, wiesz na co.
No to ja wiem. Chociaż...
O, mamy nowy poziom, możesz coś ulepszyć.
Gdzie jest mój nóż?
Ty mnie, Mika, nie słuchasz.
No, możemy coś ulepszyć. Wiem o tym. To ulepszymy, co?
No, to jest dobry pomysł, mówię, czemu ci to powiedziałem.
I furię.
Miała być walka, ale dobra.
Walkę następnym razem.
To się, nie wiem, może przydać.
To się zawsze przydaje.
Dobra, mieliśmy nie pomijać scenek, więc to nie pominę.
Tak w ogóle Mika jak było nad jeziorem?
No całkiem spoko. Trochę nudno.
Bo Elvisa nie było.
Chyba nie zabiłem ich, ale nie wiem. A nie, zabiłem.
So dead. A może teraz jak Mika gra mniej więcej powiem, o co chodzi w tej misji, bo nie nakręciłem, jak koleś z nami gadał przez przypadek i przez moją sklerozę zresztą. W tej misji chodzi o to, że mamy oczyścić punkt pomocy z zombie, żeby mogli zostać ocaleni, nie? Taka informacja.
No, właściwie to tak. O, help. Trzeba by zmienić ten nóż, bo on coś taki nie za fajny.
Głupia mucha.
Zgadzam się z tobą.
Nie jest takiego błędu jak ostatni, iść najpierw na dół.
Co?
Iść najpierw na dół, bo i tak będzie musiał się później tu wrócić.
No.
Oj, oj.
Ja ci dam się dobijać do drzwi.
Oj, oj. No chyba jeszcze szafa była.
Daj, pozwól, że się najpierw zabiorę za to, co może mnie zabić.
Okej.
Dobra, z tego pokoju to chyba wszystko. I to jest fajny bajer. Można kupić za 5 dolców energetyka.
Które tu leżą praktycznie wszędzie.
Cicho, czasami się przydają takie
Czasami tak, na przykład w hotelu, gdzie praktycznie w ogóle na ziemi nie ma energetyków, są tylko
w hotelu.
Let's open this up.
same napoje.
A na ziemi leżą tylko same trupy. Które i tak później wstają.
Dlatego w hotelu często radzę oglądać się za siebie.
O. Pusty.
No nie.
Ej, ty no.
Musisz chwilę odczekać.
Aha. O, dobra, jest coś. Wychodzę.
I tutaj sobie poczekaj, aż ci się naładuje. Informacja bardzo użyteczna, już o niej wiemy. Na górze właściwie latarka ci się nie przyda, więc możesz iść.
No, idę. Gdzie ten samolot? O. Potem możemy zrobić z nim misję. W dżungli wyląduje. Raczej się rozbije. Wiesz?
Tak, ale szkoda w sumie tych pasażerów.
Nie pamiętasz? Tam byli jacyś ludzie. I oni...
Tak, oni będą, ale ty, ale no... I tak połowa z tych pasażerów stanie się krwiożerczymi zombie.
Nie, tam właśnie byli bandyci. Chyba. A zresztą nie mam pojęcia.
To i tak okrutny los.
Ale klatkuję.
Trochę. Za dużo programów mam na kompie odpalonych. No, no, no. A na mnie to narzekałeś, jak mi życie ciśli.
Ja. A ja jeszcze żyję?
No, no. Ojej. Ale na mnie to i tak narzekałeś, Mika.
I uciekam. Niech przychodzą tu pojedynczo. Albo niech ja zregeneruję sobie życie.
Tam gdzieś będzie energetyk, jeżeli dobrze pamiętam.
Tylko gdzie? O.
Oj, oj. Drodzy Państwo, na mnie to Mika narzekał, jak dedłem, ale teraz prawie sam jest na skraju śmierci.
Jeszcze nie.
Ale jesteś na skraju śmierci. Tam byłaś energetyka, ci powiem. Na ławce.
O. A ja chcę przypomnieć, że jeszcze nie dedłem.
Ale byłeś na skraju śmierci.
Cicho, jeszcze mi limit mi został. Dobra, jabłko sobie zostawię. Gdzie on?
Za płotem.
Ty. Ja go tu nie widzę.
What the hell?
A się skitrał.
A tu był energetyk.
Mówiłem ci na ławce.
Cicho, ja cię nie słucham.
Widzicie, jaki Mika jest dla mnie miły?
No bardzo. Wreszcie możemy to użyć. Może coś tu jest. Szkoda, że gwoździ nie mamy. Ale różnica pomiędzy nami jest taka, że ty dedłeś, ja nie.
Ty prawie dedłeś.
Ale nie dedłem.
I mnie jeszcze oślepiało słońce.
Tak, kurwa. Każdy musi mieć wymówkę.
Tak, drodzy państwo, to jest wymówka.
Wolę się upewnić. Dobra. Może podzielimy ten odcinek na dwa, jak będzie za długi.
Dobra, zgadzam się z tobą, Mika.
Let's hope there's something useful.
W sumie odbierzesz radio i to jest koniec.
Tak, ale jeszcze coś możemy tu wziąć, na przykład to. Nie możemy.
Dopóki nie wysłuchasz rozmowy, nic nie możesz wziąć.
Dobra, myślę, że po tym filmiku będziemy, no, kończyć nagrywanie. A ty jak myślisz?
Ja się z tobą zgadzam. Ewidentnie się zgadzam.
Aha, fajnie. Dobra, zrobiliśmy... Którą to misję? Druga była.
Druga.
W następnym odcinku może zrobimy jakieś questy poboczne.
Żegnam na państwa się Elvis i Mika. Lajkujcie i subskrybujcie.
Dobrze. Cześć i czołem.